Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na horoskop dla Raka na marzec. Już tutaj tasuję sobie dla Was karty i zobaczymy, jakie energie będą <clears throat> Raczkowi towarzyszyły w marcu. Dobra. Już kończę tasować. Gdzieś myszkę sobie przyłożę, żeby mi tutaj nie zawadzała. Energia wejściowa dla Raka na marzec. Królowa buław. No ładnie. Patrzymy dalej. Energia przeszkadzająca, blokująca, wieża. No coś się powinno zawalić. A możecie to trzymać? Też tak może być? Dobra, ale to jeszcze będę dopowiadała. To jest to, co pierwsze do mnie przyszło, czyli coś się powinno zawalić, a się na przykład nie zawali, albo w trudny sposób się to zawali, bo idzie nowa energia wspierająca, to jest głupiec, czyli idzie coś nowego, nowa droga, nowa praca, nowy związek, nowa kobieta też może być, bo królowa buław razem z głupcem może symbolizować tutaj tą nową znajomość dla Was. Jak najbardziej. Dobra, patrzymy dalej. Energia główna, czyli to, co nas najbardziej interesuje, as pentakli, no wiąże się z głupcem, to jest nowa droga, nowe możliwości, nowe okoliczności. Coś może się faktycznie takiego otworzyć w sprawach materii często, bo as pentakli dotyczy spraw materialnych, ale nie tylko, także również drogi duchowej. Również tam, gdzie jesteście na przykład w związku, to może jakaś praca na przykład się nadarzyć, która gdzieś tam w jakiś sposób wpłynie na związek, ale to jeszcze zaraz będę tutaj wracała. Energia przeszkadzająca. Siódemka pentakli. Brak cierpliwości. Też tak może być, że musicie na coś poczekać. A wy na przykład nie chcecie, chcecie już efekty tego, albo chcecie zbierać coś, co nie jest jeszcze dojrzałe. To jest karta cierpliwości, czasu, moi drodzy, ale będzie wam to dokuczało. Energia wspierająca, <laughs> czyli jest jednak ten zastój, zobaczcie. To jest czwóreczka mieczy, to jest taki troszeczkę zastój w życiu, takie mniej się będzie działo, może się mniej dziać, więcej możecie na przykład gdzieś tam zagłębiać się w sobie, pójść w taką refleksję życiową, więcej odpoczywać nawet możecie i to Wam będzie pomagało, a z drugiej strony to Wam nie przyniesie od razu tych plonów, tego nowego i możecie się denerwować na to, że gdzieś tam ta energia stoi, bo może stać. Tutaj są energie początkowe.
I od Was zależy, jak to wykorzystacie, ale są też takie energie stojące. Jedna jest w negatywie, czyli to będzie Wam przeszkadzało, a druga jest w pozytywie, czyli ten zastój, ta taka refleksja nad życiem, czas więcej dla siebie, bo w tej karcie po prostu czasem jest czas. <laughs> W tej karcie ma się więcej, będąc w takiej energetyce, ma się więcej czasu dla siebie. Po prostu to jest takie odsunięcie się trochę od kogoś nawet, od problemów, od życia, czas na refleksję i ma się wtedy więcej czasu tutaj dla siebie ogólnie. Dobra. I na samym końcu Król Mieczy. Ciekawe zakończenie tego rozkładu dla raka. Pod spodem mamy dziesiątkę buław. Ta dziesiątka buław to z jednej strony może być takie obciążenie jakimiś obowiązkami, też tak może być, więc jeżeli gdzieś tam będziecie szli w odpoczynek, to macie jak najwięcej odpoczywać. Ta karta właśnie o tym tutaj mówi, by jak najwięcej odpoczywać, nie przeciążać się, kochani, nie przeciążać się. Ja bym powiedziała, w związkach, jeżeli jesteście w stałym związku, no to tutaj przyjdzie jakaś zmiana. Coś się powinno przewartościować, coś powinno runąć, by przyszła ta zmiana, pojednanie. Tu mamy kartę, kochani, pojednania i kartę dodatkowo gwiazdy. Więc tam, gdzie jesteście w relacji, która no, ostatnio nie wychodziła za dobrze, no to macie nowy początek relacji, odrodzenie relacji, nowa tak jakby szansa, ale popatrzcie, jest ta wieża, ona jest w negatywie, czyli coś tutaj jednak musi runąć całkowicie, coś musi się, jakieś schematy, wzorce postępowania w was, czy tam w waszym partnerze muszą runąć, by przyszło rozwinięcie tego waszego początku, bo tak jak powiedziałam, to są energie początkowe. Jeżeli dalej będziecie się kierować starymi schematami, wzorcami, no to będzie dalej tak samo. Plus to, że popatrzcie, wchodzicie w nową drogę, wchodzicie w nową drogę tutaj. Czy to jest nowa relacja, czy odrodzenie w relacji, czy nowa, ogólnie dla Was nowy etap życia, nowa praca, cokolwiek, to tutaj jest ta cierpliwość, bo ta sytuacja, w której się, ta nowa sytuacja, w której Wy się znajdziecie, będzie potrzebowała po prostu czasu, a Wy będziecie musieli tak jakby więcej teraz zadbać o siebie, o własną energetykę również. Tak ja to tutaj widzę. No, na samym początku, no, ta kobieta, która mi się tu pojawia, królowa buław. Kobiety to wy możecie być w takiej energetyce. To jest dynamizm, to jest pewność siebie, kreatywność, brania życia we własne ręce. Również wy, mężczyźni, może być to na zasadzie takiej, że mężczyźni będą w tej energetyce króla buław tutaj.
Aczkolwiek ja bym powiedziała, że dla mężczyzn to po prostu będzie taka kobieta tutaj przy Was. W Waszym życiu możecie taką kobietę również poznać, która wywrze na Was, to jest taka charyzmatyczna, magnetyczna osoba, wywrze na Was duże wrażenie. Wpłynie na Waszą drogę. Na samym końcu mamy tego króla mieczy tutaj, kochani. Więc ja bym powiedziała, że no przy kobietach może być taki mężczyzna. Ojej, aż mi. On jest inteligentny, ale bardziej tutaj sprytny, ja bym powiedziała też. Wie, czego chce, też wie, czego chce, bo to jest osoba, która jest, to jest często osoba profesjonalisty, więc możecie się otaczać również, jeżeli ja bym powiedziała, że to jest czytanie na pracę, otaczać osobą, poznacie osobę na przykład lub będziecie się otaczać osobą, która jest gdzieś tam profesjonalistą lub wy wejdziecie na przykład do nowej pracy i tam będziecie odbierani jako ten profesjonalista, bo król mieczy to jest osoba, która jest no profesjonalistą we własnym fachu tutaj, więc w takiej energetyce może tutaj być i tak to czuję na teraz, że bo to można w różny sposób tłumaczyć tutaj, a tak tego pana czuję przy waszym czytaniu, że gdzieś ten profesjonalizm mocno się tutaj zarysowywuje w waszym czytaniu, ale patrzymy, co jeszcze nam się tutaj pokaże. To też jest rozważanie. Analityczne podejście do tematu, kierowanie się umysłem. Tutaj też jest rozważanie jakiegoś tematu, czegoś, co powinno może się skończyć, o czym symbolizuje ta wieża tutaj, że faktycznie tutaj coś powinno runąć, albo już runęło, a wy, to było dla was ciężkie i wy już oczekujecie tego, że przyjdzie wszystko na hura, teraz to się już zawaliło i mi teraz wszystko będzie pięknie, ładnie, a tutaj trzeba czekać jeszcze na efekty, chociaż tak jak powiedziałam, wy wchodzicie w coś nowego, w coś, co gdzieś tam da wam ten wasz rozwój. Dobra, ale dopytamy, o co tutaj chodzi z kart wyroczni. Okay. Tak, wy się będziecie uwalniać czegoś, popatrzcie. To jest karta uwalniania się, odpuszczania tego, co wam nie służy. To jest też to odpuszczanie właśnie. Zmiana całkowicie swojego myślenia i podejścia do życia. Tutaj jest takie wręcz nawołanie, by sobie odpuścić, zawalić. Wszystko to, co stare, to są te schematy działania, wzorce, również ludzi, którzy wam w jakiś sposób przeszkadzają, którzy gdzieś tam Odciągają Was od tej Waszej drogi. Też trzeba sobie odpuścić. Dobra. Popatrzcie, macie tu kartę głodu. Zaraz Wam wilka, głodnego wilka. <laughs> Zaraz Wam powiem, o co tutaj chodzi. Pod spodem mamy akceptację, czyli akceptujcie wszystko to, co przychodzi do waszego życia, a jeszcze bym powiedziała, że ta wieża to mogą być takie różne okoliczności w marcu dla was, że gdzieś tam będziecie musieli się zmierzyć z jakimiś stratami, bo wieża to też są straty. Tutaj więc może tak być, że coś stracicie w danym miesiącu, coś trzeba będzie pożegnać. Straty finansowe też mogą być, problemy finansowe, czyli czekanie na jakiś przypływ pieniędzy też może być jak najbardziej tutaj zwłoka, bo siódemka pentakli często, często też mówi o tym, że gdzieś tam jest czekanie na jakieś pieniądze, na jakiś przelew. Więc to też może to oznaczać tutaj to. Więc akceptujcie wszystko to, co przychodzi do waszego życia. Nie zastanawiajcie się za bardzo nad tym, nie analizujcie, bo jednak ten analizator tutaj się pojawia w tej karcie Króla Mieczy, więc niektóre raczki mogą za bardzo tak podchodzić do tego na zasadzie rozważania tego, co się pojawia w waszym życiu, a tutaj jest typowo karta akceptacji, by zaakceptować to, co przychodzi. No dobrze, ale będziemy dalej przechodzić. Tutaj mamy tą kartę głodu, czyli wy będziecie się skupiać na tym, czego nie macie, na tym niedostatku, czyli jeżeli nie macie pieniędzy, no to gdzieś tam będziecie wibrować w tej energii niedostatku. Jeżeli czekacie na przykład na kontakt od kogoś, ktoś się do was nie odzywa, wy chcecie, żeby ta osoba się do was odezwała, to również to wy będziecie to karmić, bo będziecie po prostu skupiać się bardzo na tym, myślami. I wasza energia tam w tamtą stronę popłynie, więc czegokolwiek to dotyczy, to jest karta głodu, czyli ten głód trzeba wypuścić, kochani, czyli wejść w energetykę obfitości ogólnie życia, a wyjść z energii niedostatku. Również ta karta jest tutaj, ma drugie przesłanie takie, że karmicie coś w sobie, co wam nie służy albo krzywdzi innych ludzi. I wy to po prostu dokarmiacie. Pielęgnujecie to. A to nie jest dobre. To, co wcześniej wam powiedziałam, że tutaj coś się musi zawalić.
Odpuszczenie tego głodu, czyli raczki będą odpuszczać zarówno ten niedostatek, ale też również własne cechy, jakieś wzorce, które gdzieś tam no już Wam nie służą. Tutaj mamy kartę zaufania, czyli kochani, zaufajcie w to, co przychodzi, zaufajcie w ten proces, w to, co się wykluwa tak naprawdę, czyli idzie to nowe i Wy gdzieś tam możecie chcieć wiedzieć, co to jest i co to Wam przyniesie, a tutaj chodzi o to, by zaufać, nie zastanawiać się za bardzo nad tym, tylko zaufać w ten proces, który przychodzi. Jest jeszcze karta jedna tutaj, ja sobie ją doczytam, tak naprawdę jeszcze jej chyba nie miałam. Tak, wyciąganie wniosków z własnych błędów. Być może w przyszłym miesiącu te błędy Wy będziecie popełniać po to, by z nich wyciągnąć lekcje, wyciągnąć wnioski. Również możecie powtarzać poprzednie błędy z poprzednich miesięcy. Czyli coś będziecie robić źle, albo to jest jedno albo drugie, albo właśnie zaczniecie dopiero wdrażać te nowe <laughs> błędy do waszego życia i będzie taki impuls do tego, by no jednak tego nie robić. Z drugiej strony możecie ciągnąć właśnie na swoich barkach te własne przewinienia, typu jakieś wzorce, jakieś schematy, które powodują, że ciągle powielacie dane historie i to trzeba sobie, kochani, odpuścić. Tu jest ta wieża, ja o niej przypomnę. Więc trzecia opcja jest taka, że po prostu już z tego będziecie wychodzić i to będzie już taki przebłysk tylko tego, to marzec to będzie jakby zakończenie tego, aczkolwiek ja widzę, że możecie jeszcze jakieś stare wzorce i schematy tutaj powielać, by się przekonać, żeby nie karmić tego, co Wam nie służy, zaufać w ten proces, w to nowego, co przychodzi i po prostu pójść dalej we własnym rozwoju tutaj. Dobra, patrzymy sobie dalszą wyrocznię, co nam się tutaj pojawi. Dla raków w marcu, tak? Co się dla raka w marcu tutaj pojawi? Jakieś przeszkody. Być może właśnie albo ktoś Wam będzie rzucał takie kłody pod nogi, ktoś będzie nie fair w ogóle, takie nie fair zagrywki wobec Was stosował, albo z drugiej strony to Wy możecie takie coś robić, więc uważać na to, jak postępujecie wy i jak wobec was ludzie wokół tutaj postępują, bo tutaj jest jakiś właśnie podstęp, oszustwo, jakieś kłody pod nogami. Być może również, bo ta kobieta ma tu zasłonięte oczy. Być może również czegoś nie dostrzegacie, co jest w waszym, blisko was, w waszym otoczeniu tutaj, ale patrzymy dalej, tak. To są jakieś pożądania, jakieś pokusy, jakieś namiętności. To może być związane z jakąś osobą, że ktoś was gdzieś tam będzie na przykład kusił. Tam będą nieczyste zagrywki tak naprawdę. Ale to mogą być inne pokusy, to mogą być jakieś pokusy materialne albo jakieś takie pożądania, które gdzieś tam wychodzą nawet poza granice prawa, tutaj ja bym powiedziała, ale to wam nie będzie służyło, z tego trzeba po prostu wyjść. Być może właśnie to, do czego was tak mocno ciągnie, nie dostrzegacie prawdy co do tego. Też tak może być, że coś bardzo pragniecie, czegoś bardzo pożądacie, to może być osoba lub coś innego i to wygląda tak, jakbyście nie dostrzegali prawdy co do tego, jakby to w jakiś sposób mogło was nawet skrzywdzić tutaj. Dobra, tak, jest w waszym otoczeniu jakaś osoba, która być może manipuluje, kłamie, oszukuje, obiecuje coś i nie dotrzymuje tych obietnic i was w tamtą stronę tak jakby troszeczkę ciągło do tej osoby, ale ona tak będzie cały czas robiła. Dobra, patrzymy sobie dalej tutaj i w drugą stronę jeszcze też to powtórzę, być może wy tak będziecie w marcu postępować, to no nie róbcie tego, bo nie wyjdzie wam to na dobre. Dobra. Co tam dalej się... Tak, to ktoś jest z przeszłości tutaj, tak, i to jest karta odpuszczenia tej osoby. Osoby, no, tak mi się wydaje, że to jest po prostu osoba, coś jest wam obiecywane, coś było wam obiecywane. I to jest ktoś już, kto był w waszym życiu. I teraz trzeba sobie to, moi drodzy, odpuścić i iść z pewnością siebie do przodu, a tam z przodu, kochani, ja nie mówię, że to będzie w marcu już, bo to wcale nie musi być w marcu, ale jeżeli faktycznie odpuścicie sobie te jakieś pokusy, pożądania, namiętności i zaczniecie się skupiać na tym, na tej pewności siebie i tak pójdziecie do przodu, zostawicie to, co stare, to idziecie, moi drodzy, w stronę miłości.
Ale niekoniecznie to musi być w marcu. Ta miłość, bo może ktoś się pojawić nowy. Nie wykluczam tego, że dla części raczków pojawi się nowa osoba. Jeżeli to przyjdzie ktoś stary, ktoś, kto już był, kto was zranił, oszukiwał, to nie zawracajcie sobie tą osobą głowy, bo tam będzie cały czas tak samo. Ale tutaj mi się pojawia, że wy będziecie sobie odpuszczać niektórzy osoby, która faktycznie oszukuje, kłamie, niektórzy sobie odpuszczą jakieś tam pokusy, jakieś obiecywanie, ściąganie go w jakąś tam stronę, a niektórzy po prostu odpuszczą, pójdą dalej w swoim rozwoju i odpuszczą sobie te stare wzorce i zachowania, które Wam nie służą. I jeżeli sobie faktycznie przepracujecie w marcu to, o czym Wam powiedziałam, to pójdziecie śmiało w kierunku miłości. Dobra. Wezmę sobie jeszcze tutaj New Life. Patrzcie, nowy etap życia. Zgadzałoby się tutaj z tym głupcem. Zobaczymy jeszcze z tej wersji, co nam się pokaże i przejdę do rady przesłania dla raka na marzec. Co tutaj nam się pojawi? Zmiany, kochani. Jakieś zmiany idą dla raka? Co te zmiany nam no, jest to rozmyślanie, czyli raczek będzie rozmyślał za bardzo. Co tu nam się jeszcze pojawi? Tak. Wymiatanie, czego Wam nie służy, odpuszczanie sobie. Bycie tu i teraz, odpuszczenie przeszłości i wejdziecie w rolę obserwatora, czyli na pozycję osoby trzeciej, która nie ocenia. Która nie ocenia, nie odczuwa tych emocji związanych z daną sytuacją, tylko obserwuje daną osobę albo daną sytuację. Więc jeżeli macie jakąś taką niepewną osobę w towarzystwie, blisko siebie, no to tym bardziej trzeba poobserwować tę osobę tutaj. Ale również to jest karta obserwatora samego siebie, bo być może faktycznie to wy w jakiś sposób możecie być toksyczni i jakaś tam dziedzina, filar waszego życia wam nie wychodzi przez to, że ciągniecie za sobą coś, co wam nie służy totalnie. Dobra. Łączenie się tutaj, kochani, z wyższym ja. Być może też dostaniecie jakieś ważne informacje, ważne wiadomości od waszego wyższego ja. I co wam jeszcze tutaj dopowiem? Czyli łączenie, ja bym powiedziała coś takiego. Tutaj jest łączenie spraw duchowych i łączenie spraw materialnych dla raka.
Pomimo tego, że ja te karty troszeczkę inaczej tu czytałam zawsze, bo one mają inne znaczenie, ale tutaj wyczułam całkowicie inny przekaz tych kart. Tutaj ważne będzie, by łączyć sprawy duchowe, bo tu są w tej karcie sprawy duchowe, a tu jest tak naprawdę budowanie swojego świata. Czyli ja bym powiedziała, że tu jest też łączenie tej materii, czyli budowanie swojego świata na solidnych podstawach, ale ścieżką duchową tutaj, typowo duchową, czyli nie pomijanie ani materii, ani duchowości, czyli łączenie jednego i drugiego. Nie wypieranie na przykład, że na tej zasadzie, że teraz rozwijacie się duchowo i gdzieś tą materię z boku zostawiacie. Nie, bo to nie o to chodzi. Tutaj jest połączenie jednego i drugiego, świata materialnego i świata duchowego dla Was. Dobra, patrzymy dalej. Radę przesłanie dla raka na marzec, tak? Radę przesłanie tutaj dla raka na marzec. Dobra, patrzymy. Popatrzcie, jest karta wyroczni. Czekaj na ważne informacje. Te informacje były tutaj, popatrzcie, od wyższego ja, ale to mogą być też jakieś inne informacje. Więc jeżeli macie do podjęcia jakąś decyzję, to być może nie macie jeszcze kompletu informacji i tutaj pamiętacie, że był ten obserwator. Samo rozmyślanie nad danym tematem nie przyniesie Wam wszystkich informacji. Tutaj trzeba zmienić tak jakby postrzeganie, czyli wyciszenie się, odczekanie w danej sytuacji i dostaniecie kolejne informacje, które Wam wskażą, jaką decyzję podjąć. Czyli będą przychodziły dla Was ważne wskazówki, sygnały, informacje, być może to będą jakieś znaki po prostu, gdzie wszystko skompletujecie w całość i co Wam jeszcze tutaj właśnie, bo teraz już wrócę do tego i podejmiecie kolejny krok. Popatrzcie, jest tutaj zwlekanie, jest ten taki zastój troszeczkę. Ta karta o tym mówi, że no mniej się może właśnie w pewnych dziedzinach dziać. Być może Wy na coś czekacie, a tutaj jest taka wskazówka, no poczekaj, ale Was to może troszeczkę denerwować, bo macie tą energię blokującą, czyli te brak cierpliwości. A tutaj same pewne rzeczy się rozwiążą, jeżeli poczekacie, bo dostaniecie komplet informacji. Dobra, będę kończyła. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.